Cześć siemanko, witam Was na moim kanale Gotuj z Wiciem. Dziś przyjechaliśmy nad wodę P Z W. Przy, przed nami szybka nocka. Już mamy prawie godzinę dwunastą, pora przygotować coś do jedzenia. Dziś będą racuszki, więc zapraszam do oglądania. Na początku przelewamy sobie dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka do miseczki. Dodajemy do tego teraz dwa jajka. Ja użyłem swojskich jajek prosto od kury. Mleko oraz jajka dobrze mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Do tego wszystkiego dodamy sobie cukier wanilinowy. Około dziesięć gram. I wciąż mieszamy tak, aby cukier się nam rozpuścił. Gdy jajka i cukier mamy już wymieszane, dodamy sobie teraz półtorej szklanki mąki. Moja szklanka ma pojemność dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Przed dodaniem przesiewamy mąkę. Dzięki temu napowietrzamy ją i pozbywamy się grudek. Tak przesianą mąkę mieszamy dobrze z naszymi składnikami. Musimy to dość dobrze wymieszać, tak aby pozbyć się grudek. Do tego wszystkiego dodamy proszek do pieczenia. Pół łyżeczki wystarczy. Dzięki temu, dzięki, dzięki temu, że dodamy proszek do pieczenia, nasze racuszki będą chrupiące i fajnie nam urosną. I teraz pół łyżeczki sody oczyszczonej. I wszystko dobrze mieszamy.
Spójrzcie, jak wygląda nasza baza. Cały czas mieszamy tak, aby pozbyć się grudek. Gdy wszystko teraz dobrze wymieszamy, odstawiamy ciasto na kilka minut. W międzyczasie przygotujemy sobie jabłka. Ja użyłem pięć sztuk jabłek papierówek. Obrałem je dobrze ze skórki, wyjąłem gniazda i pokroiłem w kostkę. Wy możecie zetrzeć je na tarce. Dodaję całość do naszego ciasta. Mamy złowioną rybkę, jesiotr ponad piętnaście kilo. Wypuszczamy go w dobrej kondycji do wody. Niech rośnie dalej. Płyń, mały. Zaczynamy od rozgrzania porządnie naszej patelni. Dajemy około dwóch łyżek oleju roślinnego. I czekamy, aż nasza patelnia dobrze się rozgrzeje. Ważnym aspektem jest to, żeby nasza patelnia była dobrze rozgrzana. Dzięki temu nasze, nasze racuszki nie będą przywierały, a będą chrupiące i bardzo smaczne. Nasza patelnia już się dobrze nagrzała. Nakładamy nasz, nasze ciasto na racuszki, na rozgrzaną patelnię. Nie za dużo, bo nasze ciasto jeszcze urośnie. Smażymy na złoty kolor. Spójrzcie, jak nasze racuszki wyrosły na patelni. Po około minucie przewracamy je na drugą stronę. Voilà! Tak się prezentują nasze racuszki. Nie zapomnijcie o zostawieniu lajka w górę, subskrypcji oraz komentarza z waszą propozycją na kolejne danie.